Rozwiążemy dwie nierówności kwadratowe. Wydają się być podobne, ale zobaczymy, że rozwiązania będą zdecydowanie inne. Mamy tutaj już zapisaną nierówność kwadratową w ten sposób, że x jest wyłączony przed nawias. To wystarczy każdy z tych czynników przyrównać do zera, bo z tej strony mamy zero. A zatem x równa się zero lub x plus trzy równa się zero. Robię tak, dlatego że gdyby tu było równanie, to aby takie równanie było równe zero, to albo ten czynnik jest równy zero, albo ten. No tutaj już x mamy zero wyliczone, wyliczymy sobie z tego x równa się minus jeden. Możemy ponumerować x jeden, x dwa. Mamy dwa rozwiązania, gdyby to było równanie, to równania i teraz zaznaczymy to na osi liczbowej. Narysuję sobie oś liczbową. Na tej osi liczbowej zaznaczę te dwie liczby, czyli mam minus trzy i jeszcze mam zero. Patrzę, że tutaj jest nierówność ostra, mają być większe liczby od zera, czyli nierówne, a zatem kółeczka otwarte. Parabola, gdybyśmy wymnożyli x razy x, będzie x kwadrat, a zatem ramiona paraboli będą skierowane do góry. I teraz patrzymy, gdzie mamy wartości dodatnie. No tutaj są dodatnie i tu dodatnie, a tu mamy ujemne. My chcemy, żeby było większe od zera, a zatem wartości dodatnie, czyli x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus trzech otwartego, bo kółeczko puste. Suma od zera do nieskończoności, też oczywiście przedział otwarty. A teraz przejdźmy do drugiej nierówności, która wydaje się być bardzo podobna. Analogicznie jak tam zrobimy, czyli przyrównamy do zera. X równa się zero lub trzy minus x równa się zero. No, po rozwiązaniu tego równania widać, że x jest równy trzy. Znowu mogę ponumerować x jeden, x dwa i teraz rysuję oś liczbową. Na tej osi liczbowej zaznaczę te dwie liczby, a zatem zero i trzy. I teraz, gdy wymnożymy, to byśmy mieli tak, x razy trzy, trzy x, ale x razy minus x minus x kwadrat. A zatem widzimy, że parabola będzie skierowana ramionami w dół. Narysowałam parabolę skierowaną ramionami w dół. I teraz zobaczcie, co my tam jeszcze mamy. Jeszcze muszę zwrócić uwagę na to, że tutaj mam większe bądź równe, a zatem razem z tymi punktami.
Tutaj mam wartości ujemne, tu też wartości ujemne, tu są wartości dodatnie. Mamy mieć większe bądź równe od zera, a zatem x należy do przedziału od zera domkniętego do trzech domknięty. Przedział obustronnie domknięty. Jeszcze raz zwracam uwagę na to, że x razy minus x jest minus x kwadrat, a zatem parabola jest skierowana ramionami w dół, czyli wartości dodatnie są tutaj, z tej strony i z tej są wartości ujemne. W tej nierówności mieliśmy x razy x było x kwadrat, dlatego ramiona paraboli były skierowane do góry.